Miejska dżungla.
Siemaneczko, z tej strony Proszczupak i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pokemonów na moim kanale. A dzisiaj przygotowałem dla was coś naprawdę niesamowitego, a będzie to wielki opening wyzwań, a także przeróżne rajdy, walki, e, odpalanie iCensów i polowanie na shiny Pokemony. Zobaczymy, czy nam się uda. Ja mogę zacząć od tego, że dzisiaj, słuchajcie, jest niedziela, dziewiątego stycznia. Ja się znowu pofarbowałem na niebiesko, nie wiem, czy widać, ale jest naprawdę porządny niebieski kolor. I jeszcze zanim zaczniemy, E, chciałbym was przeprosić za to, że e, tak długo musieliście czekać na pierwszy odcinek w nowym roku, ponieważ e, już na początku stycznia złapała mnie e, choroba i przez cały tydzień nie miałem okazji, żeby nagrać, ale teraz, słuchajcie, jest nie dość, że event ciekawy, to jeszcze naprawdę duży opening się uzbierał i mam nadzieję, że takiego jednego Pokemona złapię. I są wyzwania, słuchajcie, więc można lecieć, można zaczynać. Zacznijmy od tego, słuchajcie, że moje konto miało ogromny progres i e, tak jak zapewne pamiętacie ten trochę przegrany odcinek z sierpnia, gdzie pokazywałem wam swoje konto, gdzie miałem, nie wiem, trzydzieści Pokemonów na krzyż i szesnasty level, e, to teraz, słuchajcie, od tamtego dnia wybiłem się na trzydziesty czwarty level, co jest całkiem niezłe jak na cztery miesiące, wydaje mi się. Zaraz wam po kolei będę przedstawiał moje najlepsze Pokemony, jakie się uzbierały przez ten czas, bo jest naprawdę ciekawie. E, potem zobaczycie, jak no już całkiem nieźle Pokédex za zacząłem wypełniać. I ogólnie będzie bardzo ciekawie, więc nie będę wam opisywał, po prostu zróbmy wszystko po kolei. Zacznijmy od tego, że misje oczywiście robiłem po kolei, wszystkie te, które mi dochodziły, ale na razie mam tylko Let's Go Meltana i Mythical Discovery, gdzie po prostu nie mogę przejść ewolucji Magikarpa, ponieważ to jest najciekawsza rzecz, słuchajcie. To już było ze trzy miesiące temu, ale nie miałem okazji, żeby wam to opisać. Ale mam Gyaradosa, mam Gyaradosa, mimo że mam do... Ile mam candy? Mam trzysta siedemnaście candy do Magikarpa, jeszcze go nie ewoluowałem, znalazłem go na dziko, na starówce w moim mieście. To już no serio minęły trzy miesiące, ja... To już jest aż dziwne, że to opisuję, ponieważ normalnie to przerwy między grami u mnie są nie za duże. Ale naprawdę byłem sobie z ziom z trzy miesiące temu i złapałem go na dziko, więc to jest dla mnie ogromne osiągnięcie, więc z nim mogę chodzić, że polować jeszcze na te osiemdziesiąt cukierków. O kurde, czekajcie. Jest, to jest to, na, na co polowałem, właśnie to wypatrzyłem, więc mamy tego Ferroseeda. Aż dam mu Golden Raspberry, bo cały czas mi się wyświetlał w tym, ale nie miałem go złapania, więc nawet jeszcze przed odpaleniem iCensa mi się pojawił, to ja nie wiem, na co my będziemy polować w ogóle. Ale będzie ciekawie, mam nadzieję, że o dwudziestej się nie kończą rajdy, ponieważ jest dziewiętnasta pięćdziesiąt siedem. Więc jest new Pokémon, świetnie, a tak w ogóle to się też w rzutach bardzo poprawiłem, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale wtedy w tej połowie sierpnia to ja rzucałem bez podkręcania, a teraz to trzeci rzut mój to excellent, więc Jest dobrze. Ale nie, rajdy się nie kończą o dwudziestej, bo tutaj jak widać mamy jeszcze o dwudziestej trzydzieści jakieś zaplanowane. Więc zacznijmy od tego, że tutaj mamy jeszcze jakiś Pokémon. Do, do wysadzenia jajka za dwanaście kilometrów brakuje nam chyba trzystu metrów, więc przejdziemy, bo mamy czas, że tak się odezwę. I tutaj słuchajcie, od szóstego stycznia mamy dziewiąty, to ja trzymam, żeby to właśnie teraz zrobić, odebrać sobie tą skrzynkę, bo mam nadzieję, że będzie Onix, bo uzbierałem bardzo dużo Star, Star Pointsa, jest Stardust, jest Sinnoh Stone, jest Exp i to będzie, to musi być Onix. Wiedziałem. Więc teraz słuchajcie, to już znam prawie wszystkie Pokemony z tych, znaczy z tych najczęstszych, to oczywiście wszyściuteńkie, ale tak to wszystkie. I zaraz wam pokażę mojego najlepszego Pokemona, z którego jestem dumny, mimo że wszyscy twierdzą, że w walce jest beznadziejne, co jest pewnie prawdą, nie? Ale ten Pokemon pod względem Combat Powera jestem z niego tak dumny, że szkoda gadać. No więc słuchajcie, nie będę tutaj przedłużał, choćby mnie wywaliło nie wiadomo gdzie. To jest ten Pokemon, to jest Slaking cztery tysiące dwieście. Go też złapałem na dziko, e, miał wtedy trzy tysiące sześćset, ale złapałem potem tyle Slakotów, że go wypowerupowałem. Więc teraz można go walnąć. Nie mogę, nie mogę go dać jeszcze. Brakuje mi osiemnastu cukierków do tego, żeby zrobić maksymalnego, maksymalnego. Nie ma większej chyba ilości kombata. Tutaj jest też Dragonite, na którego też bardzo dużo polowałem, ale wreszcie udało mi się zrobić misję Take a Snapshot of Dratini. Czekałem na to bardzo długo yy, i udało mi się uzbierać dużo candy. Mam też dwa Excadrille, czyli ewolucję tego Drillbura, yy, które są niezłe, nie wiem czemu ich tyle zrobiłem. Yy, Metagrossa, nie wiem czy go widzieliście od dawna, już go mam od drugiego sierpnia, no to musieliście go widzieć, bo go zrobiłem z trade'a. Ogólnie to jeszcze jest Sylveon, jest Roserade, jest Rhydon, Boże, ja naprawdę bardzo chcę mieć tego Rhyperiora, no jak widzę Rhyhorna, który jest tak rzadki, to ja się po prostu bardzo cieszę. Tutaj jest nasz Gyarados, bardzo ulubiony. Można by sobie tak przeglądać w nieskończoność, no bardzo dużo ich jest, jest taki, jest Machamp oczywiście i mam tego Pokemona bardzo ciekawego, e, więc ciekawie jest. A, bym zapomniał, słuchajcie, trzeba przejść do tych najciekawszych, czyli Shiny oraz legendarnych. Legendarnych mam trzy. Są to oczywiście dwie Lugie od Giovanniego i jeden Virizion, który zrobiłem na rajdzie z jakimiś randomami, więc bardzo ciekawy. A z Shiny, słuchajcie, to też jest ciekawe. Mam na rajdzie na Glaceonie zrobi-, wypadł mi Shiny, więc bardzo dobrze. Mam Shiny Arboka, mam Shiny Samurota. Tutaj sobie możecie popatrzeć sami. Glaceon, Arbok, Samurott, Leafeon, Lapras, Machop, dwa Seedoty, Skitty, Clefairy i Togepi, więc zgłaszajcie się, czy wy takie macie, bo wszystkie są po kolei i mam y, szczerą nadzieję, że dzisiaj dołączy do nich jakiś kolejny, dlatego nie będę tutaj przedłużać i walniemy sobie jakiegoś Icensa.
Nie wiem, czy całe, całe tutaj godzinę będę siedział, dlatego na razie walnę pół godziny Lucky Egga. Co to jest? Geodude. Myślę, że dzisiaj uzbiera nam się na jego ewolucję i to taką dosyć sporą, bo mam Gravelera tysiąc siedemset. Tak więc no, wybaczcie mi tą przerwę od y, nagrywania, ale naprawdę, słuchajcie, miałem taki katar, że ledwo mówiłem normalnie, dlatego walnijmy sobie jeszcze Star Piece'a, będzie ciekawie. I teraz moja postać się mieni na wszystkie kolory, a teraz na pewno warto jest to przewalić i y, rozegrać sobie z Grantem. Wolę tam jakieś przypadkowe, bo i tak wygram. Mam bardzo dużo ewolucji tych wszystkich podstawowych takich, więc te takie Hondury to mnie jakoś tam za bardzo nie ruszają. No pewnie, że tak. Łatwo z jakimś rekinkiem śmiesznym. Złapiemy szybko Hondura i lecimy dalej. Właśnie, właśnie jajko nam się wykluwa, słuchajcie, na to czekałem, na to czekałem. Jeszcze przed chwilą widziałem, jak nam się zarabia jeden cukiereczek, ale to niestety Deino, chociaż może i stety, bo jego ewolucja jest podobno dobra. No, znaczy to maksymalna. Tak więc tutaj mamy ten, em, jeszcze będzie do uzbierania jeden candy do Gyaradosa, ale tu trzeba przejść kilometr, to jeszcze może mu dam Poffina. Tak więc mam zawalony cały pasek po prawej, co jest dość e, ciekawe. Tutaj jest jakiś Pokémon do wbicia. Nie wiem, co to jest, kompletnie nie wiem, co to jest. Jest raid na Onixa. Myślę, że warto by go zbić. Ale co? Co to jest? Venomoth. Widziałem, widziałem. Mam takiego, tylko chyba trochę gorszego, dlatego warto będzie go złapać. Nawet mogę mu dać złotą malinkę. Po tym jak ostatnio był Limited Research, gdzie można było dostać te punkty do Mega Steelixa, to ja mam teraz dwieście, dlatego bardzo mnie ten Onix cieszy. Słuchajcie, no przyciąga mi bardzo dobre Pokemony, same ewolucje, tylko takie dosyć słabsze. To jest ten od Seedota, tak mi się wydaje. A, to transferuję go i tam... O. Widzieliście, jaki ekscelencik? Pięknie, takie to teraz u mnie. Normalka. O, mogę zrobić ewolucję. Tak długo na to czekałem. Nawet nie zauważyłem, że mogę. Seedot, jak on się nazywa? Nuzl. Nuzleaf, kurde. Wreszcie, słuchajcie, tak, tak się cieszę, na odcinku będę mógł zrobić z tego ewolucję. Nie sądziłem, ja myślałem, że teraz mam szesnaście cukierków, tak więc od A do Z, więc możecie jeszcze zacząć. Mam dwa Abomasnowy, mam Aerodactyla, mam Absola, więc wszystkie te Pokemony są ok. Na razie mnie tutaj nie ruszają, muszę zrobić tę ewolucję. O, jest tutaj, słuchajcie, znalazłem go. I, i ile wyjdzie? tysiąc osiemset. Myślę, że mogłoby być lepiej. Tego za osiemnaście już nie mogę. Dobra, po co tam tracić dwanaście tysięcy Stardusta na parę C P. Później się, się zrobi więcej, więc na razie lecimy, będę, będziemy mieli nowego Pokemona, więc świetnie. Oby tak dalej w dzisiejszym odcinku. Co to jest? To jest Shiftry, okej. Fajnie. Fajnie, bardzo fajnie. Jak widzicie, jest nowy, więc cały czas progres. O, słuchajcie, wyświetliło mi się na mapach, że niedawno...
Niedaleko jest e, ten dziwny Pokémon, nie wiem jak, jak on się nazywa, ale na pewno jakoś fajnie. Słuchajcie, Onix jest na razie, można by go zrobić. Tutaj był fajny gym, ale ktoś go przejął. Niestety, zepsuł się, ale spoko, teraz mi się nie chce go niszczyć. Można by u mnie przelecieć wszystkie Pokémony od początku, ale nie chcę wam zabierać czasu jakoś za bardzo. Tak więc może odbierzmy te nagrody, bo nie ma na co czekać, oby Onixy były. Slugma, kurde, mam ich wpytę, nie potrzebuję kompletnie. Może za zrobienie wszystkich będą jakieś lepsze wyzwania, mam taką nadzieję. Jeśli chodzi o mój przypadek, słuchajcie, to tak, jutro wracam do szkoły, tak jak pewnie e, większość z was. I osobiście się z tego cieszę, nie chce mi się siedzieć w domu, ale teraz akurat kiedy się wyleczyłem, musi być szkoła, odcinków znowu pewnie będzie ten... Jest! Co? A nie, przepraszam. Zdawało mi się, że to Shiny Geodude, Boże. Się już pod, podjarałem tego. No cieszyłem się ogólnie z Geodude, ale niestety to nie jest Shiny, tak mi się wydawało, że inaczej wyglądał. O Boże, beznadzieja. No słuchajcie, godzinę to sam siebie ani was nie będę tutaj trzymał, ale jest ekscelencik, ale chodzi o to, że musi się stać coś ciekawego, naprawdę. Pojawił się ten spory, nie pamiętam jak on się nazywał, ale ci po niego Heatran. No, go w pojedynkę na pewno nie zrobimy. Trzeba by może zobaczyć, czy ktoś się nie pojawi, ale raczej nie. He, no więc co? Wywala mnie, nie wiadomo gdzie jest ta Makuhita, to dobrze, zbieramy na Hariyama, którą mam. Mam. Nie musicie się ten kurde, skończyły mi się ananaski. Jest źle, ale teraz to już bezwzględnie trzeba iść na tego rajda. I słuchajcie, od dwóch miesięcy dodatkowo trzyma mi się wyzwanie, z, zła, żeby złapać Ditto. Pamiętam, że jak był, był taki czas, kiedy pełno było, pełno było tych Gastly, nie? To, to stamtąd sobie wytrzasnąłem trzy Gengary. To mi się, słuchajcie, pełno tych Ditto łapało. Ale teraz to bieda jest. Nie złapałem żadnego, przez co nie mogę iść dalej z taskami. Dobra, tam nie ma na co czekać, lecimy na Onixa. Gdzieś mam raid pasy, akurat monet to mam pełno. I sobie czekamy, porobimy go na pewno chwilę. Dlatego widzimy się zaraz. A jeśli nie subskrybujesz kanału, to zasubuj go z dzwonem, bo czekają dla ciebie naprawdę niesamowite nagrody. Między innymi duże szczęście w shiny Pokemonach. sto procent legit, no scam. Dobra, słuchajcie, ciśniemy w pojedynkę, na pewno nam się uda. Szykuje się niezła zabawa. Troszkę se poklikamy i już wygraliśmy życie.
O kurde, mocna supereczka, tak, to Essa. Jednym Pokemonem go rozwalimy. Łatwo z tobą, nubie. No i patrzcie, cios łaski. Pewnie, że tak. Ja tylko liczę na dużo rare candy, żeby szybciej wbić tego Magikarpa, bo już go wbijam tyle, że szkoda gadać. I teraz go sobie złapiemy. Nie mam ananasków, ja pierdzielę, zużyłem wszystkie. Złapał się. Słuchajcie, z rajdów też mam takie przykre wspomnienie, ponieważ pamiętam, że raz była takie coś, że sobie z ziomalami łap- robiłem rajda, nie? Na Giratinę, nie? I słuchajcie, yy, wygraliśmy go na S. Yy, paru, paru ziomów tam normalnie sobie złapało od razu. Jeden ma shiny tam w ogóle i tą taką setę. I jak pewnie się domyślacie, wszyscy złapali, tylko nie ja. Tak więc słuchajcie, słuchajcie. E, zostało mi tak, zostało mi sto metrów. Do tego bym, słuchajcie, zdobył sobie e, misję do zdobycia candy, więc bardzo dobrze, zobaczymy, może jakieś ciekawe, ale nie wiem, czy akurat zauważyliście, ale ja tutaj walę e, Excellent na Clefairy, więc dobrze. A no tak, dopiero zauważyłem, patrzcie. Te, te, ten, ten Pokémon, który mi się tam wyświetla, to jest ewolucją Clefairy. Już prawie pół godziny tutaj siedzimy. Chociaż zastanawiam się, do kogo ja w ogóle mówię, bo kto jeszcze ogląda do tego momentu, ale jeśli oglądasz tutaj, widzu, to jesteś najlepszym widzem, pamiętaj o tym i musisz zostawić suba i lajka i napisz w komentarzu, jeśli tutaj dotrwałeś, to i pamiętaj, że wtedy będziesz miał bardzo udany rok i że jesteś super i żebyś nigdy nie się nie poddawał. O! A mój Pokédex wygląda dokładnie tak, słuchajcie. Niektóre miejsca nie są jeszcze zapełnione, ale ogólnie to jest dobrze, nie mam sand czegoś tam. A tymczasem łapiemy. Z tyłu wygląda jak shiny. Ja naprawdę mam jakieś zwidy. Mam nadzieję, mam naprawdę wielką nadzieję na shiny. He, naprawdę. Pozdrawiam serdecznie mojego kolegę, który jest maniakiem w Pokemony i pamiętam, że niedawno, może pamiętacie, był Community Day na Duskulla w Pokemonach. Trzy godziny on trwał. On złapał dziewięć shiny Duskullów, więc e, gratuluję, naprawdę gratuluję. Myślę, że niedługo można by się zbierać, słuchajcie. Ja wam przedstawiłem to, co chciałem. Zrobiliśmy opening, tylko jeszcze uzbierajmy tego cukiereczka śmiesznego. O, idzie powoli, idzie powoli. Ja widzę tutaj, że się troszkę zbiera tych candy i zaraz nam się zaliczy to wyzwanie. Myślę, że jak dojdzie do końca Star Piece, to będzie można się powoli zbierać. A jeszcze jakbym miał się pofleksować tymi Pokemonami, no to mam Ambipoma, Alakazama. Wszystko tutaj sobie możecie obczaić. Arona zbieram sobie na nie wiadomo co.
To, co, co to jest w ogóle? Nie widziałem tego. Bedrilla. To jest akurat jedyny Pokémon, na którego mogę zrobić Mega Energy. Więc fajnie. Mam tego, ale złapanego na dziko, dlatego jest taki beznadziejny. Tutaj jak jeszcze, jak pewnie każdy, mam Charizarda, ponieważ oczywiście z tasków jeszcze jest troszeczkę nadziei na to, że tamten ziomek nam przybędzie. A ogólnie jeśli jeszcze chodzi o takie Pokemony, takie nie powiem, że częste właśnie i dobre, to mam jeszcze cztery Snorlaxy, dwa Shadow po siedemset C P, co może nam dać nawet dwa pięćset, jednego właśnie dwa pięćset, bo wypurifyowanego od Granta to są oczywiście wszystkie, ale jeden jest na dziko łapany tysiąc osiemset, więc bardzo fajne są Snorlaxy, takie przydatne. Ja najbardziej jestem dumny ze swojego Slakinga, Dragonite'a, Gyaradosa, ale w moich Pokemonach jest ciekawie. Trochę by zajęło, żebym miał wszystkie wam pokazać, ale e, no powoli się zbierają. O, jeszcze takiego mam. Ja właśnie się zastanawiam, czy to nie jest legenda, ale to jest Darkrai i on był na pięciogwiazdkowym rajdzie. I tak się cały czas zastanawiam, czemu on nie jest... Um, czemu on nie jest legendą. Mam Hariyamę, mam Grimera, ale słuchajcie, udało nam się nabić tego cukiereczka, jakim cudem, nie wiem w jakiej chwili. Okej. Okay. O, czekajcie, co to było? Arbok na dziko. Mimo że mam Shiny tysiąc siedemset, to powiem tyle, przydatny, przydatny na pewno będzie. Beznadziejny w C P, ale jestem pewien, że na dziko trochę rzadki. Tego zaraz odbierzemy sobie misję i będzie już trzeba powoli się zbierać. I piszcie, jakie gry najbardziej chcecie w komentarzach. Jest ten Ferroseed w końcu, tak myślałem, że on tutaj gdzieś będzie nam tutaj. Nawet nie wiedziałem, czy on ma jakąś ewolucję, dlatego nie daję mu ananaska, którego miałem, zabawny żart. I zobaczymy, co będzie tam tą ostatnią nagrodą. Więc mamy Stardusta, mamy Great Balla i zobaczymy, co się tutaj kryje. Absol. Ej, dobrze. Bardzo dobrze. Ja myślałem, że to będzie jakieś gówno takie kolejne. A tutaj trzeba rzucić Excellenta. Kurde, blisko. Ajajaj, już nie będzie, ale ciekawe, to będzie kolejny Absol, ja już chyba mam jednego. Kolejne wyzwania, kolejne wyzwania są. Muszę złapać sześć różnych typów, kolejne dwa candy i wyhodować dwa jajka. Słuchajcie, to już będzie samo robione. Doczekajmy się końca tych starpisów różnych. Kolejny ekscelencik. Słuchajcie, musiał, mógłbym kiedyś relacjonować jakieś pokemonowe wycieczki, ale jak zapewne dobrze wiecie, wtedy nie mógłbym zatrudnić kogoś, żeby nosił za mną, nie wiem, green screena, więc nie byłoby ciekawie. Dlatego musiałbym z, z łbem w kwadratowej kamerce, ale dałoby się to zrobić, więc Lucky Egg już się skończył.
Incense jeszcze będzie trwał, więc ja sobie popykam. Mamy tego, mamy jego ewolucję, niedawno wbita, pamiętam to bardzo dobrze. Koniec, słuchajcie, koniec Starpisa, e, więc na tym myślę, że można zakończyć tym pięknym akcentem dzisiejszy odcinek. Żadnych ciekawych Pokemonów w okolicy już nie ma. Więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz wybaczcie tą przerwę, teraz postaram się dużo częściej rzucać filmy. No i trzymajcie się, do zobaczenia, elo.